Dziś gramy w symulator walenia w ściany. Dobra, idziemy walić w tą ścianę. O tutaj. Czemu nie mam tego na hita? O. No ej. O, koło mam, koło mam. Jest. Na hita mam. Ale to mocne zostało. To jest mocne. Idę na sam koniec. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Zaraz będzie wygrana. Jest. Dobra, kolejny jakiś prezent. O! Więcej siły. Dobra, trzeba jakiś pet sobie otworzyć. O, jest za jeden. O! Puszczy, puszysty. A, nie jest najgorszy. Pyk. Mamy. Patrzcie, jaki fajny. Plus dwa dostaję. Szybko, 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 szybko. pięćset to bijamy. I zaraz będzie pięćset. I dobra, przechodzimy całą grę już. Całą grę przechodzimy. Pyk, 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 pyk. Ale to łatwo idzie. Pyk, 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 pyk. Pyk. Pyk, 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 pyk. Tam już są gdzieś po dziesięć wygranych są w drugim świecie. A my tutaj mamy tylko jeden. Stam. To pięć kosztuje? O, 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 o. Ile? Ja nie, nie, chyba podziękuję.
O! O, dobra, teraz będziemy walić. Ale łatwo idzie. Zaraz otworzymy lepszego peta. Pyk i, i. Co będzie? Jeleń. Co mi wskakuje? Jelenia mamy. Teraz po ile dostajemy? Po trzy. Dobra, to nawalamy. Może zaraz to chyba idziemy do następnego świata. Zaraz. A to chyba jeszcze rękawice są jakieś. A. Co? A. Dobra, to szybko. Zabrali mi siłę. Skam. Skam to jest skam. Siłę mi zabrali. O. Dobra. Jeee. Mam pięć wygranych. Może kolejnego kupimy. Ja chcę lisa. Lisek chytrusek. Pyk. Teraz chyba będziemy po cztery dostawać. Tak, po cztery dostajemy. To nawalamy. Wtedy miałem tysiąc, zaraz się zwróci. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Ja miałem tysiąc sto, więc musimy jeszcze dobić sto i się zwróci.
Zawróciło się. Dobra, lecimy. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz. A masz, a masz, a masz, a masz. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz. To złota maszyna, co on robi? Króliczek. A. To nie, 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 nie. Pyk, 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 pyk. Co my mamy tak cały czas? piętnaście. I pyk. O. Co dostałem? O. Mam para jakiegoś. Poziom dwa. Wow. Plus osiem dostaję z tym poperem. A, dobra, to, to, to ja wolę nie patrzeć na to nawet. Bo mnie nie stać. Dobra, lecimy. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Za darmo? A. Pyk, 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 pyk. Dobra, idziemy rozwalić to. Siema, słabiaku. A masz, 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 a masz.
Dobra. Pyk, napakowany już. trzydzieści? Dobra. Dobra. Jeszcze raz. Idzie Sigma, posuń się. Pyk, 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 pyk. Pyk. Obrót mam. Nadal niszczę. Uwaga, ten pet mocny. Tak, nie, nie. Chodź, siła, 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 siła. Siła. Ale jestem zapakowany teraz. Dawać mi tego kaczora, czy tam rekina, rekina, rekina. O, flamingo. Dobra, króliczek schodzi, wchodzi flamingo. Podwojenie siły, dobra. Gdzie na sklep? X dwa. Jak szybko to leci z tą siłą. O, plus dziesięć dostaję. No nie, nie plus dziesięć. O, plus jedenaście. Ale mocny jestem. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Dobra, teraz patrzcie na to. Leżysz, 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 leżysz. Pyk. I co? Pyk, pyk, pyk. To nic dla mnie.
A to chyba tak działa, że tu mam dwadzieścia, to mi daje razy dwa. Czyli mam dwadzieścia cztery. Powinno? P. Dobra, zaraz całe zrobimy. Pyk, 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 pyk. Ostatni raz to robię. I kolejny świat. Od razu nawalamy. Boksera. O. Dawać. Anielska krowa. O. Aleluja, aleluja. Dobra. Teraz ile dostajemy? O kurde, jak dużo jestem. Jesteśmy bogaci. Bogaci, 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 bogaci. A tyłem stoję, tyłem nawalam. Co ja plecami to walę? O może. O, trzynaście już mam. To to. Nie. A masz, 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 a masz. Leżysz już. Jestem na przedostatnim poziomie. Ostatni. Teraz jest ostatni. A nie, to jest przedostatni. Teraz ostatni. Nie, to teraz, teraz, teraz. Już na bank, teraz na bank, teraz na bank, teraz na bank. Co? Jeszcze jeden? Co jakbym sobie teraz poszedł? Nara. Przyjdę, jak będę bardziej napakowany. Mam prezent.
Najmniej. Flamingo. Daję dwa, trzy. dwa, pięć, trzy, trzy, trzy. Flamingo, wyłączam się. Ty wchodzisz. O kurde. Może teraz... O kurde, ale mocny ten pet jest. Dobra, idziemy. Pyk, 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 pyk. Lecimy, całą grę przejdziemy. Iś, iś. Co to? Ej, oskamowali mnie. Jak kliknę może później, to później będę musiał to kupić. Eee, no to klikam może później. Bo nie zapłacę za to. Wow. A to chyba nie trzeba płacić. A ja tego nie kupię później. No i co? No ja z, z kamerą, z kamerą, z kamera. I pyk, sto. Trzeba? pięćset! O, ja chcę to jajco. Sobie musimy pozarabiać. Pyk, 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 pyk. A może bym komuś dał słabym. O, a co to? A. Ja chcę tutaj. Są codzienne tym, to przecież to znaczek wymian. Zaraz będę mieć dwadzieścia tysięcy. Pyk, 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 pyk. I, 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 i. Jest. I pyk już na diamenty tak szybko dotarłem. Teraz będziemy na kolejnym świecie.
Hmm? I teraz idziemy tu. I najlepszy. I to, a, prawie najsłabszy. No czemu ja wam zrobiłem? Co ja wam zrobiłem? Powiedzcie mi, co ja wam zrobiłem. No co? Ciao! O. Łódź, kurde. On skakał wypadł. Chodź do smaczku mój. No dobra, i tak to mogę. A nie, ja nie mam tyle robuxów. Jestem biedny. Dobra, jednak znowu go to będzie ile babci. Dobra, pa, pa, pa. Wpuszczać mnie. Halo, król wchodzi. I pyk ostatni. Masz, a masz, a masz, a masz. I... A nie, to jest ostatni. To pyk ostatni. Tak, ostatni. Pyk, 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 pyk. Ale łatwo. I ostatnie. No to sobie jeszcze, no to ja zrobię cięcie, jak będę gotowy, to, to zobaczycie. Dobra, widzowie, już ostatni raz muszę to zniszczyć. Było troszkę, musiałam sobie na tym posiedzieć, żeby zdobyć czterysta. No tak, ze dwie minutki mi to w sumie zajęło, krótko. I to jest ostatni raz, jak będę to niszczyć. I będzie kolejny świat. Dobra. No, kolejny świat już końcowy. Iś, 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 iś. O, zniszczyłem. O. Dajcie mi to jajco. Pająk. Ile ten pająk daje? O. No to papa. Dzień dobry. Dobra, i nawalamy.
Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Let's go, let's go, let's go. Mam to, mam to, już zniszczę, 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 pyk, pyk, już. Dobra. Lecimy. Pyk, pyk, pyk. Ja się nie podoję, ja to, ja to zrobię całe, ja to zrobię całe. Całe to zrobię. A to co nie są? A, drodzy nie robiłem. A to dobra. Co mnie to interesuje? Po co mi rebirfy? Jestem coraz bliżej. O, dobra. Pięć poziomów zostało. Let's go, let's go. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Jestem w połowie już tego ostatniego. I, i, i zniszczyłem. Tylko ostatnie, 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 ostatnie. Ostatnie, ostatnie, ostatnie. O nie, to jest ostatnie. A co jak wyjdzie na to? Myślałem, że mnie poparzy. Ale już zaraz będzie koniec. Let's go. Let's go, a nie. Przedostatnie. Szybko. Zaraz będzie koniec. Koniec zaraz będzie.
Już jesteśmy bliżej niż dalej. Bardzo blisko jesteśmy. Jesteśmy najbliżej na świecie końca. Szybko. Za trzy, dwa, jeden. O. Jesteśmy już i... I...